Witam w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy dzień trzeci naszego cyklu, który nieopatrznie właśnie nazwałem Istotne Pytania. Istotne, czyli ważne, żeby nie było tutaj wątpliwości. Wyobraźcie sobie dzisiaj taką sytuację. Takie coś na wyobraźnię. Pierwsza sytuacja. Dostajesz w nieopodatkowanej darowiźnie równowartość Twoich wszystkich długów, kredytów, pożyczek i tym podobnych w gotówce. Druga sprawa. Twój szef mówi, wiesz co, słabo wyglądasz, przyda ci się urlop. Poza tym widzę, że nie spełniasz się chyba w tej pracy. Ale wiesz co, mam gest. Nie zwalniam cię. Weź sobie rok urlopu na mój koszt. Wypłata płatna co miesiąc, <laughs> jak zwykle na konto. Have fun! Trzecia. Rząd RP dostrzegł problem. Spełnienie Polaka ważniejsze niż walka o przetrwanie. Zostałeś wylosowany do pilotażowego programu jako jeden z 10 szczęśliwców. Postanowił wprowadzić <laughs> dopłaty 100% do wszelkich kosztów mieszkania i posiłku, 3 posiłków dziennie w wybranej jadłodajni. Śmieję się, bo to aż oczywiście nierealne, prawda? No ale to jest na wyobraźnię. Okej, zatem pytanie dnia. Co zrobisz, aby ten rok miał sens? Na koniec dobra wiadomość. Dziś piątek. Może ja podpowiem trochę, co ja bym zrobił. Takie moje 4 rzeczy. Inaczej, co ja zrobię. Pierwsze, spłacam długi. Drugie, składam komputery. Wersja pierwsza dla graczy oraz druga workstations, czyli komputery zmuszone do ciężkiej pracy za mnie. Trzecie, napisałbym książkę. Czwarte, zapewniłbym sobie wyjazdy w góry. Mogą być Tatry, czy jakieś inne, przynajmniej raz w miesiącu. To tyle. Jeszcze raz powtarzam pytanie. Co zrobisz, aby ten rok miał sens? Pozdrawiam.